Dzień dobry, smoki moki. Witajcie, 1 grudnia zaczynamy vlogmasy. Nie zakładasz tą sukienkę jak mama Izabeli?
Jutro.
Ach, jutro, dobrze, bo właśnie dziewczyny się ubierają. I dzisiaj zaczynamy 1 grudnia, więc codziennie będziemy wrzucać jeden vlogmas aż do świąt. Także mam nadzieję, że będziecie z nami spędzać miły czas. My się ubieramy i zaraz wam się dalej pokażemy. Jemy sobie właśnie śniadanko. Tu jest moja jedna córeczka, tu jest druga córeczka. Tam z tyłu się kręci nieświątecznie ubrany mąż, ja chociaż mam taką świąteczną koszulę. Także dzisiaj mamy 1 grudnia. Będziemy otwierać pierwszy kalendarz.
Proszę pokaż te kalendarze.
Dobrze, zjemy śniadanko i pokażemy wszystko, ok?
Tak.
I wyciągamy pierwszy kalendarz!
I nami.
Wszystko, wszystko wyciągaj ze środka. Co tam jest? Co tam jest ciekawego? O, coś spadło. Dobra. Lena wyciąga, a tata czyta, co jakie tam zadanie mamy.
Zaraz sięgnę. No tam już wszystko wyciągnięte.
No, co tam jest?
Narysujcie pustą choinkę.
Czemu?
Nie wiem, tak jest napisane.
I teraz trzeba znaleźć numer 1. Gdzie jest 1? Znalazłyśmy jedynki i dziewczyny otwierają. Też chciałam taki kalendarz, jakiś taki fajny. Ale niestety się... Ej, nie! Misiu! No i co tam macie? Jaką macie czekoladkę? Pokaż, jaką macie czekoladkę. Ej, no nie zjadaj, pokaż, jaką masz czekoladkę. Co to jest? Jakiś renifer albo coś. A ty, Lili, co? Masz też renifera?
To jest leniwie.
Renifer! Ślicznie! W ogóle mam nadzieję, że uda mi się jako tako nagrywać, bo teraz mój szef mnie prosił o to, żebym przychodziła coś tam więcej do pracy. Bo zazwyczaj pracuję jeden dzień w tygodniu, na przykład w tym tygodniu pracuję 3. No i jak pracuję 3 dni, no to w tym momencie będzie dużo mniej możliwości nagrania. Lili! I taki fajny, miły poranek był i po prostu dziewczyny już się zaczęły kłócić. Lena zrobiła mi jazdę i histerię, bo poprosiłam ją o to, żeby przyniosła rzeczy z windy i ona sobie oczywiście pojechała na dół. To po prostu, słuchajcie... Kto jeszcze ma takie <laughs> zmagania z dziećmi? Chociaż to jest jakaś masakra, nie? Miły dzień, miły, miły poranek. A tutaj taka histeria, ja muszę posprzątać. Jeszcze. Uff. No właśnie, proszę bardzo. Takie ładne dziewczyny, a tak płaczą i tak się brzydko zachowują.
Dobra, zaraz idziemy do przedszkola. Dzisiaj wyjątkowo mój mąż jest w domu, także Tomek właśnie weźmie Lenę i będą szli schodami, ponieważ Lena ostatnio lubi schodzić takimi bocznymi schodami alarmowymi. A my z niej jedziemy z windą i idziemy wynieść śmieci. Także zobaczymy, jak dzisiejszy dzień pójdzie. Dzisiaj w sumie sobie uświadomiłam, że muszę sobie obrobić kilka filmików, które mam już gotowe. Tylko muszę je dodać, więc muszę te filmiki po prostu zrobić, dodać i powrzucać.
Tu?
Tak. No, tu jesteście, o. <laughs> No, to my jedziemy na dół. Chciałam wam pokazać jeszcze widok, jaki mamy codziennie. Ten widok, słuchajcie, jest super, super, super. I to wygląda świetnie i w momencie, kiedy jest mgła, i wygląda super w momencie, kiedy jest <laughs> deszcz i słońce. Naprawdę ten widok jest powalający, a niestety budują tam osiedle, więc niedługo tego widoku po prostu nie będzie. Także, no niestety. A my właśnie lecimy do przedszkola, trochę się spóźniamy. Musimy lecieć trochę szybko, dlatego że Lena stwierdziła, że chce, żeby tata ją odprowadził. No i niestety musielibyśmy poczekać, aż tata się ogarnie do końca, więc trochę musimy lecieć. Za to się wychodził trochę wcześniej. Także... Mąż mnie naciągnął na wyprawę. I teraz patrzcie, po jakich chaszczach on mnie ciągnie. Patrzcie, patrzcie, no. Dawaj, tylko nie spadnij. <laughs> Poszliśmy na pocztę i poszliśmy taką nielegalną ścieżką, bo od nas na pocztę jakby się szło legalnie chodnikiem, to jest jakieś, nie wiem, z 4 kilometry, a <laughs> jak poszliśmy nielegalną ścieżką, to doszliśmy w ile, Tomek? W 10 minut? Nawet nie. W 5-10 minut, więc wiecie, tylko jedyne co to trzeba mieć, o, trzeba mieć kalosze albo takie, o, papcie. I dzięki temu człowiek nie utonie w błocie. A, ratunku! Robimy właśnie z Leną porządek. Zaczęłam robić porządek w grach. Jest ich sporo i chcę ułożyć, ponieważ one były ułożone tak na pionowo i niestety ale się wszystkie porozsypywały, więc teraz widzicie, Lena pomaga mi robić porządek i ja też właśnie robię, prawda, Lenciu? Spójrz na mnie. Misiu! Spojrzysz na mnie? Hej! <laughs> Cześć, witam Was wieczorem. Obrabiam dla Was właśnie film, kolejny film, który będę wrzucała, natomiast ten będę musiała jeszcze dzisiaj omówić, żeby jutro rano był dla Was już gotowy, także po prostu grudzień jest ciężki pod tym względem, no bo rzeczywiście trzeba te filmy brać codziennie, ale z drugiej strony jest to fajne, bo dzięki temu mamy taki codzienny kontakt, codziennie wiecie, co się dzieje, a nie tam raz w tygodniu. Także po prostu to właśnie sobie gra w grę, która jest, jak to się nazywa? Kingdom Come, tak?
No.
Gra jest, jeżeli ktokolwiek gra w PlayStation, to gra jest bardzo ciekawa, ponieważ koncept jest taki, że
Jesteśmy wieśniakiem, musimy się wszystkiego nauczyć, bo w większości gier jest tak, że jesteśmy już jakimś, nie wiem, rycerzem albo magiem, albo kimś tam i już mamy pewne umiejętności, a tutaj nie umiemy nic, nie umiemy pisać, czytać, walczyć, walczyć mieczem, pływać, generalnie można <laughs> zabić wszystko. I cały czas Tomek się denerwuje, bo cały czas coś go zabija. A także tak to wygląda. Dziewczyny poszły spać, trochę nam to zajęło, zanim poszły spać. Także... No, a ja się jeszcze pochwalę, tylko że się strasznie, strasznie cieszę, muszę tańczyć taniec radości, dlatego że obecnie jestem doradcą Thermomixa i udało mi się sprzedać kolejnego, także jestem strasznie szczęśliwa, bo dla mnie jest to po prostu szerzenie miłości do maszyny, bo ja naprawdę, naprawdę ją uwielbiam. I zresztą widzieliście bodajże kilka moich filmików z Thermomixem, także doskonale o tym wiecie. Także ja z Wami się żegnam, obrabiam filmy, obrabiam ten filmik i do zobaczenia jutro, do zobaczenia w następnych zadaniach z naszego kalendarza. Pa!